Dzisiaj, w piątek dziesiątego października, koszykarze Legii rozegrają pierwszy po dziesięciu latach domowy mecz w pierwszej lidze. O symbolicznej dziewiętnastej szesnaście zmierzą się w Wilanowie, w hali przy ulicy Wiertniczej dwadzieścia sześć z Zagłębiem Sosnowiec. No i zastanówmy się, co muszą zrobić, żeby to spotkanie wygrać. Po pierwsze, ograniczyć straty. Mówi o tym trener Piotr Bakun i oczywiście ma sto procent racji. dwadzieścia cztery straty w Krośnie, dziewiętnaście w Pruszkowie. To są ilości niedopuszczalne. To są złe podania, to są proste błędy kroków, ale także inne koszykarskie niedociągnięcia, brak zastawienia, spóźnienia w obronie, jakieś pomyłki w rozstawieniu na boisku. Legioniści liczą, że w poprawie grze, gry ofensywnej, w uspokojeniu jej pomoże już Łukasz Wilczek, nowy rozgrywający Legii, który trenował z zespołem i dzisiaj w piątek zadebiutuje na boisku. Po drugie, wykorzystać Cezarego Trybańskiego. Te trzy słowa być może już są dla Was nudne, powtarzam je często, ale wciąż uważam, że to jest kluczowy element w grze Legii. Oczywiście problemów ze zdobywaniem punktów nie mają ani Mateusz Bierwagen, ani Arkadiusz Kobus, ale jednak Cezary Trybański oddał tylko siedem rzutów w dwóch pierwszych spotkaniach, trafił pięć, co jest wynikiem dobrym, ale tych rzutów jest za mało. Jest szansa moim zdaniem, żeby to zmienić w piątek, jest szansa na to, żeby Trybański błysnął, bo środkowi Zagłębia, Tomasz Milewski, Patryk Nowerski, Patryk Bajtus są słabszymi zawodnikami niż środkowi Znicza czy też Krosna. Poza tym Zagłębie jest, nie jest tak zgranym zespołem. Spodziewam się, że skutecznych podwojeń, podwojeń i utrudniania gry Trybańskiego będzie po prostu mniej. No i po trzecie, zagrać z głową, ale też pasją, sercem i werwą, czyli tak jak legioniści potrafią grać u siebie. Ten niezwykły doping, o którym koszykarze Legii mówią na każdym kroku, potrafi ich ponieść. Legia u siebie w Warszawie w lidze nie przegrała od lutego dwa tysiące trzynastego roku. Po tamtym, po porażce z Piasecznem wygrała dwadzieścia jeden kolejnych spotkań, zwykle w bardzo dobrym stylu i tak samo musi być na Wilanowie. Legioniści zagrają tam po raz pierwszy, ale nie może się nic zmienić. Ta passa musi zostać podtrzymana.